Witam Was serdecznie, z tej strony Maciek z ekipy Rockwool. Słuchajcie, na ostatnim filmie pokazywaliśmy Wam, w jaki sposób obrabiamy okna, w jaki sposób przyklejamy płyty, czy tak zwane elki. Teraz będziemy pokazywali kolejny etap pracy, jakim będzie kołkowanie. Kołkowanie możemy rozpocząć po dwudziestu czterech godzinach od przyklejenia płyty. Chodzi o to, żeby klej nasz dobrze związał i dobrze przykleił naszą płytę do ściany. Oczywiście, tak jak we wcześniejszym filmie, przypominam Wam, że przy pracy z wełną zawsze musimy używać odzieży ochronnej, czyli rękawice, długi rękaw oraz spodnie z długimi nogawkami. Także słuchajcie, żeby nie przeciągać, zaczynamy. W jaki sposób kołkujemy? Bierzemy wiertarkę. Jak widzicie, ja mam okulary. Okulary służą do zabezpieczenia oczu, żeby żadne pyły nie dostały się do naszych oczu i zaczynamy wiercić. Otwór jest przewiercony. Teraz chciałbym, żebyście zobaczyli, w jaki sposób otwór się czyści, ponieważ w ten sposób wyciągamy wszelkiego rodzaju pyły, które są w środku, w tym otworze, które mogą spowodować, że ten kołek może się nam zablokować i dobrze nie trzymać. Mamy otwór przewiercony, wkładamy naszego kołka. Czy będziemy kołka wkręcać, czy wbijać, zależy od tego, jaki materiał sobie dobierzemy. W naszym przypadku mamy kołki wbijane. W tym momencie płyta jest zakołkowana, łącznik jest zamontowany. Na co chciałem, żebyście zwrócili uwagę? Na to, jak kołek jest włożony do środka. Nie możecie za głęboko kołka wbić i kołek nie może za, też wystawać poza płytę. Jeżeli będzie wystawał, wtedy na waszej elewacji, w miejscach, gdzie będą łączniki mechaniczne, będą tak zwane garby. Jeżeli kołek będzie za głęboko wbity, to wtedy tutaj będzie zwiększona ilość kleju i dojdzie później do efektu powstawania tak zwanego efektu biedronki, który się bardzo często pojawia na budowach w całym kraju. Jak widzicie, kołki są już zamocowane. Słuchajcie, na co musimy zwrócić uwagę? W przypadku pracy z płytą Front Rock Max E używamy do dwudziestu metrów od poziomu gruntów, używamy po jednym łączniku na narożniku płyty oraz jeden dajemy do środka. W przypadku fasady, która jest wyższa niż dwadzieścia metrów od poziomu gruntu, montujemy po jednym łączniku w narożniku oraz dwa dajemy do środka. Z takich newralgicznych miejsc, które chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to jest to winkle. Jeżeli mamy winkle zewnętrzne, chciałbym, żebyście montowali troszeczkę więcej tych łączników, ponieważ winkiel zewnętrzny jest winklem najbardziej narażony na warunki atmosferyczne, czyli na ciśnienie oraz na wiatr. Czyli oprócz kołków, które montujemy na łączeniach płyt, dobrze jeszcze zamontować jednego kołka do środka. Tak samo tutaj, jeżeli mamy przy oknie, tak samo około dziesięć centymetrów montujemy kołka, który będzie nam ładnie trzymał naszą płytę przy oknie. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie pytania, piszcie do nas w komentarzach. Zachęcam do oglądania kolejnych części naszych przygód.